No, cześć. Dzisiaj mamy u nas bardzo piękną pogodę w Morecambe Bay. E, wróciliśmy niedawno z pracy i chociaż jesteśmy trochę zmęczeni z Nataszą, no to jednak przyjemne uczucie takie zmęczenie. Ja chętnie wyszedłem do naszego jardu, bo przypomniałem sobie e, fajne takie e, wydarzenie z życia, które pomogło mi coś zrozumieć, coś bardzo ważnego. E, to, co sobie przypomniałem, miało miejsce w dziewięćdziesiątym piątym albo szóstym roku na Dalekim Wschodzie w Chabarowsku. Poznałem się z takim małżeństwem e, Wołodzia i Nadzia. E, I знаете, o, <laughs> to byli Rosjanie, na ruski przeszedłem. I wiecie co, e, ja miałem u nich e, być w gościach, miałem gościć u nich około tygodnia i Wołodzia mi mówi: słuchaj Marian, bardzo chcemy, żebyś u nas się zatrzymał na, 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 na tydzień. Ale wiesz co, ale są pewne warunki. No ja tak trochę się zdziwiłem, myślę, jakie warunki. A on mówi, problem w tym, że Nadzia ma alergię, moja żona, i ty nie będziesz mógł przyjechać ze swoimi kosmetykami. Musisz pastę do zębów, mydło, szampon, a tym bardziej wszystkie perfumy jakieś tam, wszystko zostawić u siebie w, w domu, bo i, i korzystać tylko z tego, co u nas będzie. No bo inaczej nie, nie będziemy mogli ciebie przyjąć. No. I, i, i nawet jak przyjedziesz, to no, się, się nie gniewaj, ale być może trzeba będzie całe twoje ubrania wyprać od razu, bo jak będą już miały jakiś tam zapach. <laughs> I wiecie co, dla mnie to było oczywiście <laughs> taki pierwszy raz w życiu się z tym spotkałem, ale, ale oczywiście się zgodziłem. I, i, i oczywiście fajnie spędziliśmy czasy, poznałem się z tymi ludźmi, wspaniali ludzie byli. I, i wiecie co, i to właśnie, to właśnie pomogło mi zrozumieć bardzo ważną, bardzo ważną prawdę dotyczącą mnie, no albo ja bym powiedział nas ludzi, dotyczącą Stwórcy, Boga, który wszystko stworzył. No i, i, i co to za prawda? Słuchajcie, wiecie co? W, w proroctwie Izajasza jest taka księga Izajasza w Biblii. W proroctwie Izajasza w szóstym rozdziale, w pierwszym wersecie prorok mówi, że ujrzał, e, ujrzał Boga siedzącego na tronie. W drugim wersecie mówi, że przy nim byli serafowie, to takie duchowe istoty, duchowe stworzenia. No, no, mówiąc jakoś tam bardziej ogólnie aniołowie. I w trzecim wersecie jest powiedziane, i ci serafowie, oni, i wołał jeden do drugiego: święty, święty, święty jest Jehowa, Bóg zastępów. Jehowa to imię Boże.
Ci serafowie trzy razy krzyczeli, że, że Bóg jest święty. Co to znaczy? To znaczy, że, że Stwórca jest święty w wyższym stopniu. On jest święty absolutnie. To znaczy, że jest czysty albo oddzielony. On nie może nic wspólnego mieć z, no, z, z, z grzechem, z nieczystością. O, to jest jego cecha i on to jakoś czuje. Ja zawsze, zawsze mi się wydawało, że, że Stwórca to czuje, że on jest święty, bo, bo, bo to jest jego cecha. To tak jak my czujemy, że, że, że czegoś nie lubimy albo nienawidzimy i nie możemy znieść czegoś widoku albo zapachu, tak samo Jehowa czuje to, że, że jest święty, jakby ma alergię na grzech, na, na nieczystość. I ciekawe, no, no jak to związane jest, te, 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 te Wołodia i Nadia i, i ta świętość. Ja to <laughs> postaram się zaraz tak szybko wyjaśnić. Jehowa nie wykorzystuje swojej świętości, żeby się oddzielić od nas, jakby żeby odesłać nas z niczym, nie? Że ja jestem święty, a, a wy tutaj grzeszni ludzie, ja nie mogę mieć z wami nic do czynienia. No właśnie nie. Jehowa postępuje tak jak, e, e, no albo ja bym powiedział, Wołodia i Nadia, oni jakby e, pokazali, jak, jak postępuje Jehowa, bo, bo, bo w jakimś tam małym stopniu oni, no, no zaraz to objasnię, <laughs> brakuje mi trochę słów. Zobaczcie, zamiast nas odprawić z niczym, na przykład Bóg nie mówi do nas, wy jesteście grzeszni, a ja jestem święty. Nie, nie, nie. On mówi, nie, my możemy wszystko jedno mieć ze sobą coś wspólnego, możecie być moimi przyjaciółmi, tylko trzeba ten problem rozwiązać, bo są rzeczy, które, którymi wy pachniecie jako niedoskonali ludzie, a ja mam na to alergię. I teraz, ale ja bardzo chcę, żebyście byli moimi przyjaciółmi, tylko że teraz trzeba coś zrobić. No właśnie, się przebrać, z czegoś zrezygnować i, i tak dalej. I zobaczcie, jakie to fajne jest. Nie trzeba się bać, że Bóg jest święty. Nie, nie, On, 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 on chce mieć z nami coś wspólnego, dlatego, dlatego po prostu mówi nam, na co ma alergię i my teraz musimy z tego zrezygnować. To jest piękna myśl. Żeby, może żeby jeszcze ją przybliżyć, nie? Żeby dla nas wszystkich było to takie zrozumiałe. Wyobraźcie sobie, że zapraszacie gości do domu. Macie przyjaciół, zapraszacie ich. Już nakryliście stół, stół macie już tam jedzenie, jakieś napoje. Niektórzy przyjaciele już przychodzą, ale wy nie chcecie ze wszystkimi usiąść, bo czekacie na szczególnego takiego przyjaciela, bardzo bliski dla was człowiek. Z jakiegoś powodu się on się spóźnia. No i, e, <laughs> i teraz, no może spóźnił się na pół godziny, wy tak czekacie, już jest trochę takie napięcie. Dzwonek do drzwi, wy otwieracie, oczekujecie, że to on przyszedł. No i otwieracie drzwi, to jest ten człowiek, odczekacie na niego, ale patrzycie i coś w jego wyglądzie I zapachu wyjaśnia, dlaczego się spóźnił. Wyobraźcie sobie, jechał autobusem i tam jego sąsiad w autobusie źle się czuł i zwymiotował na niego. I teraz wasz przyjaciel stoi taki i tutaj ma jakąś taką plamę, wy czujecie, co to jest, fu. Możecie jego teraz zaprosić, tak objąć, zaprosić za stół ze wszystkimi przyjaciółmi i powiedzieć, no dawajcie, będziemy tutaj teraz jeść. To byłoby niemożliwe, nikt by nie mógł jeść. Wszyscy by źle się czuli od tego zapachu i wyglądu. Ale, ale, ale co? Ale też powiecie jemu, fu, jak ty śmierdzisz, idź stąd, nie, nie mogę mieć z tobą nic wspólnego. Tak też nie możecie postąpić, bo to wasz przyjaciel. Wam sumienie, serce nie pozwoli. Co zrobicie? Wy yy, najprawdopodobniej tak, żeby inni nie widzieli, żeby jemu nie było jakoś tak nieprzyjemnie. Jakoś tak przemycicie, pozwolicie jemu pójść do łazienki. Tam powiecie, weź rozbieraj się, rzucaj to ubranie do pralki. Ja ci zaraz przyniosę koszulę, się ubierzesz i, i będziemy fajnie, spędzimy czas. I teraz, jeżeli by ten wasz przyjaciel powiedział, o, słuchaj, jeżeli ty mnie nie przyjmujesz takim, jak ja jestem, to wiesz co, to ty nie jesteś moim przyjacielem. <laughs> To byłoby głupie z jego strony. To byłoby głupie, jeżeli on by tak, tak postawił sprawę. Nie, on przecież rozumie, że, że, że w takim stanie, jak teraz jest, nikt nie będzie mógł się dobrze czuć. Trzeba coś zmienić w nim. I, i wy jemu nie po prostu postawiliście warunek. Wy razem z nim rozwiązujecie problem, bo mówicie jemu, co trzeba zrobić, pomagacie jemu w tym. No widzicie, i coś takiego robi Jehowa, Bóg nasz. On zamiast po prostu to, to żeby odprawić nas i wygnać albo odrzucić, on, on, on pomaga rozwiązać problem. On mówi po prostu o tym, w czym jest problem, na co ma alergię i z jakiego powodu no, niemożliwe są dobre stosunki i pomaga, pro, proponuje rozwiązanie problemu. On, on, on mówi, w czym problem i pomaga jego rozwiązać. Daje to, co, to, co jest potrzebne do zmiany. Cała Biblia o tym mówi. I teraz, jeżeli my, jeżeli my byśmy powiedzieli do niego, <laughs> bo no, wiesz co, jeżeli nie przyjmujesz mnie takim, jakim jesteś, to, <laughs> to byłoby głupie. Byłoby głupie, bo on jest najlepszym przyjacielem we wszechświecie. No. Wiecie co, bardzo mi się spodobała ta, ta myśl, gdy ją tak zrozumiałem sobie, gdy ją ociosałem tak fajnie. I, i ten przykład Wołodzi i Nadzi bardzo mi w tym pomógł. No. <laughs> Mam nadzieję, że komuś z was też ta myśl się spodoba, a tym bardziej się przyda. No, na razie.